Ale skąd jesteście? Nagle jak skręciło, tak jak z Polski jesteśmy, kurwa. Ja, no dobra, to, to tam nie będę szedł te rejony, widzę, że tam można coś dostać w bęben za to. Z Polski, kurwa, chodź tu z tyłu, to ci powiem, skąd jestem. Się kurwa dopytuję. Możesz jechać po Zielonej Górze, ale nie dopytuj, skąd jestem, kurwa. Zbąszynek for life. <laughs> Nie mówię, nie mówię, że ze Zbąszynka jest, bo to jest... Zbąszynek to jest super miasto, bo jest, to jest takie kochane, Zbąszynek. Jest takie od, od razu zdrobnione. Tam na, na pewno jakieś takie spotkanie Rady Miasta i wiesz, to jest trochę awkward, nie? Witam na Radzie Miasta w Zbąszynku. Panie prezesie, musimy zmienić tą nazwę Zbąszynek, bo to jest takie trochę dziecinne. Oj tam, oj tam. <laughs> Taki się... Nie płaczcie, nie płaczcie. Tam dzieci rządzą miastem. Zbąszynek, Zbąszynek. <laughs>